Dlaczego tak mało tego dofinansowania jest dla sportowców?
No powiem ci tak, są jakieś błędy systemowe, no dlaczego kluby nie dostają pieniędzy z ministerstwa albo nie dostają ich aż tak wiele, a są też <laughs> przesłanki, znaczy potwierdzone informacje, że pieniądze, które powinny iść na stypendia, są wykorzystywane w inny sposób przez kierowników, dyrektorów i tak dalej. Wiadomo, my nie dostajemy pieniędzy, a dyrektorzy jeżdżą na zawody i sobie mieszkają w luksusach, w basenkach i sauna, także takie sytuacje były, są i będą i po prostu no, nie ma nad tym jakiejś większej kontroli.
Mhm.
No wiadomo, jeżeli jest się gdzieś tam na górze, no to jest jak w polityce, jak już się do koryta doczłapiesz i chcesz się, masz możliwość, to będziesz chapał, no po prostu i tak to wygląda.
No wiadomo.
<laughs>
A jak sobie radziłeś, wiesz, no bo musiałeś ćwiczyć tam 5 godzin dziennie, z tego co wspomniałeś. Miałeś 700 zł tego dofinansowania, jak sobie radziłeś, wiesz, no 700 zł raczej chyba nie wystarczy na życie. Jaki był twój sposób?
No nie wystarczy, no i prowadziłem zajęcia, wiadomo, brałem udział w szkoleniach, prowadziłem zajęcia, z tym, że tak jak mówię, zawód pływak jest bardzo ciężkim zawodem, więc jeżeli trenujesz 5 godzin dziennie, jesteś wyjebany po prostu z energii, z mocy i no nie jesteś też w stanie prowadzić tych zajęć. Tak samo nie jesteś w stanie normalnie przyswoić wiedzy i iść do szkoły. To jest wszystko bardzo, bardzo ciężkie, więc no niestety, niestety mogłem liczyć zawsze na pomoc swoich rodziców, którzy nigdy nie zarabiali, nie wiadomo ile, bo nie pochodzimy z jakiejś bogatej rodziny. W 50 metrach się wychowałem z moim bratem kwadratowych, z moimi rodzicami, więc nie było szału, ale no i tutaj muszę podziękować Mariolce, mojej mamie, że to, co mogła, to dawała i na co potrzebowałem, to miałem. Ale potrzeb nigdy nie miałem do tej pory jakichś większych niż po prostu, no daj mi mama, nie wiem, 5 dyszek na obiad, czy tam, żebym mógł zaprosić koleżankę, czy zorganizować jakąś imprezę, bo organizować imprezę akurat potrafiłem i lubiłem.
Mhm.
Więc no mówię, no nie potrzebowałem nigdy za wiele, nie miałem ciśnienia na to, żeby mieć jakieś buty za 5 stówek, czy spodnie za 6,5. Więc moje potrzeby nie były jakieś wygórowane, ale zawsze mogłem liczyć na pomoc rodziców, mimo że nie była ona, tak jak mówię, jakaś ogromna, ale no wiem, że na przykład ten wyjazd do Barcelony to był dość kosztowny dla moich rodziców. Wiem, że specjalnie z tego co wiem, moja mama musiała wziąć kredyt, żeby mnie tam podtrzymać finansowo, no bo ja będąc już w Barcelonie nie byłem w stanie ani prowadzić żadnych zajęć, ani zarabiać dodatkowo, a życie w euro kosztuje życiem w euro.
No to w 4 razy bardziej.
4 razy bardziej boli.
Można to odczuć, tak.
Tak, i każdy posiłek, czy tam wyjście na miasto, żeby poczuć po prostu klimat. No, moja mama też chyba i moi rodzice czuli taką potrzebę, żeby no, pokazać wsparcie, no i tam ile mogli, to dosyłali.
Mhm.
No, no mi było głupio, no bo byli inni, że tak powiem, zawodnicy w naszym klubie, którzy, wiesz, dla których tam obiadek no, w Barcelonce, imprezka, jakiś drineczek, może coś, może tamto.
Mhm.
No problem, nie? A dla mnie to jednak było duże obciążenie finansowe, no i żałuję, że ta przygoda się tak skończyła, jak się skończyła, no bo jakbym się jednak dostał na igrzyska i gdzieś by to zaprocentowało ta cała inwestycja moich rodziców i moja jako sportowca, no to myślę, że inaczej by to życie wyglądało, ale czy żałuję? I don't think so.